Kawa nie dodaje ci energii, ona brutalnie maskuje fakt, że twoje ciało jest odwodnione i zaczyna pracować na rezerwie, której już nie ma. Woda to nie jest opcjonalny napój, to absolutna podstawa każdej funkcji twojego organizmu. Bez niej twoje mięśnie nie regenerują się, twój mózg nie potrafi się skoncentrować, a każda kolejna filiżanka kawy jedynie pogłębia biologiczny kryzys, z którego nie wyjdziesz motywacyjnym cytatem na Instagramie. Problem polega na tym, że większość facetów, być może właśnie ty, sięga po kawę zaraz po przebudzeniu, potem kolejną w pracy i jeszcze jedno po powrocie do domu, ale nie wypija ani jednej szklanki wody. Efekt? Przewlekłe zmęczenie, bóle głowy, zamglony umysł i wrażenie, że świat cię przytłacza. A to wszystko dlatego, że twoje komórki działają w stanie alarmowym, błagając o nawodnienie. Musisz to zrozumieć raz na zawsze. Kawa nie nawadnia, kawa wypłukuje. Kiedy wypijasz espresso na pusty żołądek, to tak jakbyś odpalał silnik bez oleju. Na chwilę dostajesz kopa, a potem wszystko zaczyna się sypać. Spada poziom energii, koncentracja się rozjeżdża, a twoje serce zaczyna walić szybciej, ale bez celu. To nie jest power, to panika organizmu. Jeśli chcesz faktycznie poczuć różnicę, zacznij każdy dzień od pół litra czystej wody, zanim cokolwiek zjesz i zanim dotkniesz kawę. A jeśli już musisz ją pić, rób to świadomie, po śniadaniu i co najmniej godzinę po przebudzeniu. A jeśli naprawdę chcesz sprawdzić, czy twoje zmęczenie to kwestia motywacji czy odwodnienia, na 3 dni zrezygnuj z kawy i pij wodę z odrobiną soli i cytryny. Przekonasz się, że nagle wraca ci jasność umysłu, oddech się pogłębia, a ciało przestaje czuć się jak worek z ołowiem. Po tych 3 dniach nawet ta jedna kawa, którą wypijesz w odpowiednim momencie, będzie działała inaczej. Pamiętaj, jeśli jesteś zmęczony, to prawdopodobnie jesteś wysuszony i dopóki nie zaczniesz traktować nawodnienia jako obowiązek, a nie luksus, będziesz funkcjonował jak przegrzany silnik, który w każdej chwili może się zatrzeć. A facet, który nie panuje nad takimi podstawowymi sprawami jak woda, nigdy nie odzyska pełnej siły, ani fizycznej, ani psychicznej. Jeśli czujesz, że to do ciebie trafia, zostaw lajka i dowolny komentarz. A jeśli chcesz dostawać codzienną dawkę bezwzględnej motywacji, to zasubskrybuj ten kanał teraz.